Nie przepadam, jakby to nie jest dobry pomysł moim zdaniem.
To zły pomysł. Nienawidzę nauki zdalnej, jakby nie.
Ja też.
Nic się nie nauczyłam.
Też nie lubię nauki zdalnej.
Dobra, jakieś macie może śmieszne historie w związku z tą nauką zdalną?
Tak. No.
Cześć, jestem Kasia. Oglądajcie ten film do końca, bo na końcu pojawi się rozstrzygnięcie konkursu z Planetą Faktów. Lecimy.
Brat Dawida, czyli naszego takiego kolegi, powiedział któregoś dnia pewne brzydkie słowo.
Jego brat.
Nie powiem jakie.
Nie zacytujesz.
Nie zacytuję.
Jego brat w tle.
Spamują bardzo często na lekcjach, spamowali. Trudno było dojść kto to.
Ja jestem bardzo niezadowolony, bo moja córka, która miała wyjechać z domu na studia i mieszkać poza domem, okazuje się, że będzie dalej ze mną mieszkała. I to nie jest mi na rękę kompletnie i także niezadowolony jestem z tego.
Niezadowolony pan jest. A pan jest zadowolony czy nie?
Nie, moja córka właśnie skończyła szkołę i to, co się działo przed, to była tragedia.
Okay.
Te zajęcia to były takie to ściema, taka wielka ściema. Także.
Myślę, że to nie jest najlepszy pomysł, bo jednak w interakcjach międzyludzkich człowiek się lepiej uczy.
Okej, a pani korzystała z tego zdalnego trybu?
Tak, podczas ostatniego roku liceum i no nie wyszło to najlepiej.
Okej, czyli generalnie jesteście przeciw i uważacie, że ta nauka wam raczej nic nie przynosi.
Nic, tak. Bo można ściągać bardzo prosto i to jest... Ja się
Niczego się nie nauczymy.
Wystarczy wyrzucić karteczkę.
Trudno jest słuchać, jak nie masz kontaktu z nauczycielem. Jeszcze dodatkowo jest coś takiego, że ja na przykład mam wolny internet i tak dalej. Jak na przykład internet mi się skończy, to po prostu nie daję rady.
No nie cieszę się bardzo, wolałbym chyba się uczyć stacjonarnie jednak.
Czyli jesteś studentem?
Jestem, tak.
Okej, i wybiera się pani teraz na studia?
Tak.
Dobra, czyli jakieś nastroje takie...
Tak.
Dobra, a jakieś może śmieszne historie albo ciekawe historie w związku z tym nauczaniem zdalnym?
Może tylko to, że czasami nauczycielom do kadru powiedzmy wchodzą ich dzieci, albo mąż, albo żona, jeżeli to jest pan.
Proszę, mąż się wypowie.
Co sądzimy o powrocie do nauki zdalnej?
Nie jesteśmy za tym zdecydowanie. Nie podoba nam się to. Jesteśmy zdecydowanie za nauką stacjonarną.
Dzień dobry.
Odpowiadał.
Jeszcze raz?
Katastrofę.
Za jaką katastrofę?
No na Wiśle, co to zatruli.
Za czajkę, tak? Za czajkę.
Czajkę, tak, właśnie.
No, ja myślę, że to pewnie prezydent Trzaskowski albo gdzieś tam ktoś z samorządu.
Wie pani, to wiedzieli, co się stanie. To jest naprawdę korupcja w ogóle.
Okej, czyli rozumiem, że państwa dzieci na przykład. O! <laughs> Dobra, no to...
To był bardzo trudny czas i nie chcemy do tego wracać.
Musi być w szkole przede wszystkim dlatego, że ja już mam dosyć nastolatka w domu.
O, słusznie.
Bardzo dziękujemy. Cześć, mam do was szybkie, bardzo szybkie pytanie.
Jak ja.
Co sądzicie o powrocie do nauki zdalnej?
Do czego?
Nauki zdalnej.
Zdalnej.
Myślę, że to jest... Nie, to nie jest spoko pomysł. Nie cieszymy się z tego.
No jest ciężko, tym bardziej, że idziemy teraz na pierwszy rok studiów. Chcielibyśmy poznać nowych ludzi, nowych znajomych. Nie poznamy niestety.
Znaczy ja słyszałam, że część zajęć takich integracyjnych ma się odbywać gdzieś tam w pewnej mierze stacjonarnie, więc może się jednak wam uda.
No, jeszcze nie wiemy.
No to całe szczęście, ale nauka stacjonarna i tak fajniejsza niż siedzenie w domu.
Tak, dokładnie.
Ja przez ostatnie pół roku byłem na nauczaniu zdalnym na uniwersytecie i właściwie nie miałem żadnego nauczania, więc w moim przypadku w praktyce było to kompletnie bezsensowne. Wiem, że jest jakieś zagrożenie, ale uważam, że to raczej jeśli można, powinno się odbywać zdalnie. Boże, <laughs> jeśli można, powinno się odbywać na miejscu.
Raz na egzamin ubrałem się w koszulę i marynarkę, ale zapomniałem, czy nie zapomniałem, celowo zostałem w krótkich spodenkach, bo było bardzo gorąco i później poproszono mnie o pokazanie swojej legitymacji w celu potwierdzenia mojej tożsamości. No niestety wstałem i okazało się to, że nie byłem ubrany odpowiednio do egzaminu, prawda? <laughs>
No, czyli tak klasycznie, jak pewnie większość z nas.
Tak, no ale nic bardziej śmiesznego niestety mi się nie przytrafiło.
I tak było bardzo śmieszne. Dziękujemy za odpowiedź. Cześć.
Skończyłyśmy szkołę już, więc no. Nie mamy zdania jakiegoś.
Ja już pracuję, nie? To
No ale jakieś zdanie pewnie masz.
No, chyba dobre to jest, no. W tej obecnej sytuacji teraz z tym wirusem jest to jakieś wyjście, tak na pewno bardziej bezpieczne niż zajęcia stacjonarne.
Już dawno skończyłem naukę, ale gdy chodziłem do szkoły, no, nauczyciele jednak w budynku, samym budynku przekazują jednak więcej wiedzy. No, w domu to nie to, no. Taka jest moja Jestem na nie.
Czyli jesteś na nie.
To jest dość ciekawe pytanie akurat, chociaż skończyłam szkołę, jestem teraz po maturze. Uważam, że nie, że w sensie z jednej strony tak, no bo wiadomo, jest zagrożenie i tak dalej, ale jednak nauka podczas zdalnych jest słaba u nas niestety jeszcze.
Nie? Nie, dobra, dziękujemy.
Ja uważam, że dla nauczycieli jest to dość trudny czas, ponieważ nie ukrywajmy, że większość z nich została wychowana w takim tradycyjnym systemie, gdzie jednak kontakt z ludźmi, kontakt z dziećmi jest nam potrzebny. I tu nie ma innego zdania. Uważam, że powinny być zajęcia stacjonarne, bo wtedy człowiek się zżywa z sobą, jest lepszy kontakt, komunikacja.
A zdalna nauka to nie jest to, na co my czekamy, studenci. Także pozdrawiam AWF.
No chyba nie.
Dlaczego?
No bo nudno tak. Strasznie.
Okej. A pan co sądzi?
No, tak samo.
Czyli też nie, bo nudno.
No, może tak.
Wie pan, ja mieszkam w Niemczech, nie?
Mhm.
No, to jest coś niesamowitego, że takie mogli zrobić. Polska piękna, kolorowa i takie katastrofy, bo to będą lata, żeby to znowu się jakoś uregenerowało. No ja życzę alles Gute i żeby to jakoś było. No, mam tu zamiar przyjeżdżać jeszcze.
Generalnie ja uczyłem się w czasach szkoły i uważam, że to jest trochę bezsens, bo jak w ogóle przeprowadzić sprawdziany uczniom, będąc w szkole? Znaczy, jeśli uczeń przebywa w domu, to jak przeprowadzić taki sprawdzian? No, generalnie luz blues.
Ale czyli na nie, czy na tak?
Generalnie jestem na nie.
No, a jest już powrót do nauki zdalnej?
No nie, ale są plany.
To zobaczymy, no jestem teraz w pierwszej klasie liceum, więc to mi tak średnio pasuje.
Dobra, a jakieś masz może ciekawe albo śmieszne historie w związku z tym nauczaniem zdalnym?
Nie, nie mam.
Tak z oddali, czy strasznie blisko mi to... Ja nie mam makijażu, Kamil.
Jak nie przewidziałem?
Tak delikatnie, tylko miejscami.
O nauce zdalnej? Znaczy, no tak, na pewno jest to troszeczkę uciążliwe, bo jednak nikt nie wytłumaczy tak jak nauczyciel osobiście, także no nauka zdalna na pewno jest w jakiś sposób uciążliwa, no aczkolwiek zawsze jakieś wyjście z sytuacji.
Okej, a ty może jakieś ciekawe historie?
Nie, mam to samo zdanie.
Dzień dobry, mam do pana szybkie pytanie. Co pan sądzi o powrocie do nauki zdalnej? Pan zdecydowanie nic nie sądzi. Życzę panu...
Wisły, proszę was, z całego serca. Ich bitte um Hilfe. Ehrlich, wody nie ma pitnej, powietrza coraz to mniej, a ludzi coraz to więcej. Natura głodnieje, a ludzie choćby czołgi <laughs> niemieckie.
Trudno powiedzieć, bo ja się na razie nie uczę. Dopiero będę zaczynał, więc nie jestem w stanie nic powiedzieć na ten temat jeszcze.
Ale będziesz zaczynał studia, tak?
Zaczynał studia zdalnie.
A szkołę pewnie kończyłeś w takim razie też zdalnie.
Nie, bo ja szkołę kończyłem rok wcześniej.
A okej, ale no pewnie jakieś zdanie macie jakieś oczekiwania co do tego przyszłego roku studiów?
No myślę, że dobrze by było jednak stacjonarnie się uczyć, bo...
No mi się na przykład nie podobało bardzo. Jest niezorganizowane moim zdaniem to wszystko.
Co pan sądzi o powrocie do nauki zdalnej?
Nic nie sądzę, nie wiem.
Okej, dzięki. Moi drodzy, ja tutaj uczęszczałam na studia do tego budynku. Tu miałam zajęcia nawet, także bardzo, bardzo ładny zamek, znaczy pałac.
Wydaje mi się, że nie. <laughs> Wydaje mi się, że nie, dlatego że dzieci potrzebują integracji między sobą nawzajem, a nie tylko wiedzy przekazywanej przez nauczyciela. Poza tym jest dużo więcej możliwości formy przekazu, kiedy nauczyciel widzi ucznia, jak się zachowuje, widzi czy rozumie.
Okej, pan jakieś zdanie ma?
Ja myślę podobnie. Uważam, że dzieci lepiej się uczą, w ogóle człowiek lepiej się uczy, kiedy ma kontakt z drugim człowiekiem, który może nie tylko opowiedzieć, ale i pokazać, od razu odpowiedzieć na pytanie, a nie tylko przed kamerą pokazywać to, co normalnie mógłby na żywo wyjaśnić bliżej w kontakcie z człowiekiem.
Jasne. I jeszcze pytanie do pani w takim razie.
No ja chyba też jak najbardziej zgadzam się, ale no nie wiem, pani pyta o różnicę między studentami a uczniami, czy w ogóle chodzi o...
W ogóle, generalnie, jaka jest pani po prostu opinia na ten temat?
No nie wiem, dla mnie jest trudno wyobrazić się, jak będzie teraz tyle studentów na kampusie, jak to będzie działać w stołówce, na stołówce. Nie wiem, no w końcu. Nie wiem.
Dobra, dziękujemy, życzę miłego dnia.
No.
A dodatkowo tutaj macie jedną z naszych sond. Tutaj na przykład o maseczkach, a tutaj... No i nie wiem co.
No to tutaj, kurwa, a tutaj nie wiem.
A tutaj nie wiem, kurwa. Czyli jeszcze raz?
No.